Witam moi drodzy na kolejnym filmie na kanał BalbiStreetLifting. Dzisiaj gościnnie jestem w Gdyni u Bartosza Czai. Witam, cześć. Cześć. Bartek zaprosił mnie do siebie na trening. Oczywiście już jest godzina dziewiąta, od ósmej tutaj jestem, ale dopiero skończyliśmy rozmawiać, wymieniać się swoimi doświadczeniami i spostrzeżeniami o treningu. Co, teraz potrenujemy trochę, posprzedajemy sobie jakieś różne tipy i co, lecimy dalej, więc siła z wami i oglądajcie.
One, two, three. One, two, three. Let's go!
Bartek zostawił na daleko odwrotnie, bo ja nie wiem. Zaczniemy sobie teraz pierwsze ćwiczenie z ciężarem, czyli wyciskanie na klatkę, krótka rozgrzewka już była i lecimy sobie. Rozgrzewka na samym gryfie, a później dorzucimy jakiś ciężar, zobaczymy, może jakieś maksy dzisiaj porobimy. Lecimy.
Piękna rozgrzeweczka. Na super sprzęcie. I zaraz ciężar.
Jak to wyglądało? Bo ja tam jak przecież miałem te swoje tam <laughs> treningi, to ja tysiaka dziennie waliłem, nie? Pompek.
Ale objętość to chora tam była.
No.
Bo ile ty się w sumie już zajmujesz sportem, kalisteniką, tam streetliftingiem?
Kalisteniką już typowo to kurde z sześć lat na pewno, nie?
Mhm.
Dobrze, z sześć, sześć, siedem lat gdzieś będzie prawie. Nie, sześć lat, sześć lat gdzieś, no. A streetlifting to tak trzy lata, nie? Gdzieś. Może niecałe. Teraz może Bartek opowie nam coś o sobie, bo też zajmuje się sportem i to już nie od wczoraj, ani nie od jutra. Proszę Bartek, opowiedz.
No to tak jak Mateusz powiedział, mam na imię Bartek. Jestem świeżo po kursie trenera personalnego w Profi Fitness School. Sportem, w sumie kalisteniką zajmuję się od no, dobrych pięciu, pięciu i pół lat. Chciałem przejść na streetlifting niedawno, no niedawno, <laughs> rok temu. Niestety się nie udało przez lekką kontuzję kręgosłupa, którą musiałem wyleczyć. Już od pół <laughs> roku jestem niestety bez treningu, ale teraz będę powolutku wchodził sobie w trójbój, zobaczę, ile będzie się dało w tym osiągnąć. No i co? No i to chyba by było na tyle z mojej historii sportowej.
Podejście do stu dziesięciu kilogramów. No i ładnie weszło. I sto dwadzieścia.
Ja muszę... Czekaj, chwila.
Próba.
Gotów?
Mhm.
Masło.
O, już nie takie masło.
Ciężar się zaraz skończy. Magnezja? Czy raczej nie?
Nie.
Dobra.
Ja ogólnie nigdy nie używam.
Dobra, to sto trzydzieści kilogramów. Próbujemy.
Gotów?
Gotów? Nie, nie.
Masz?
Podjęliśmy decyzję z Bartkiem, że po klacie wycisnąłem tam sto dwadzieścia kilogramów, sto trzydzieści niestety nie poszło. Oczywiście widzieliście tutaj prędzej na filmiku. Porobimy sobie teraz martwe ciągi. Bartek oceni też moją technikę, troszkę mimo że jakieś tipy sprzeda, bo jednak ten martwy ciąg u mnie, robię go, ale cały czas ta technika kuleje. Więc lecimy, rozgrzewka i ciężar.
Nasz trening dobiegł końca, skończyliśmy sobie martwym ciągiem. No, nie przemęczaliśmy się za bardzo tutaj z Bartkiem i z Łukaszem. Łukasz też sobie trochę tutaj porobił z nami, żeby się rozgrzać przed powrotem do domu. Dziękujemy Bartkowi za zaproszenie i mam nadzieję, że spotkamy się niedługo. Może Bartosz odwiedzi mnie teraz u mnie na siłowni, czyli w mojej ubojni, gdzie trenujemy pod gołym niebem. Trzymajcie się bardzo mocno i ciepło i siła z Wami.